Siemano. Dzisiaj jest pierwszy film. <laughs> Będziemy sobie zjeżdżać z tej górki. Wy się odsuń. Odsuń się. Z tej górki na rowerach. Tam. Tylko właśnie coś słyszeliśmy, jak w tym miejscu coś biegało. Dokładnie gdzieś tam. I to było widać jak nie wiem. Ale dobra. To, to jest pierwszy film na tym kanale. I proszę dawać tutaj tysiąc subów, to pokażę mi twarze. I ja na pięćdziesiąt zrobię jakiś, nie wiem, streama na żywo, live'a, kurde mecz. I no już chyba tyle. Więc zaraz będziemy zjeżdżać. Tu będą cały czas jakieś cięcia, nie? Bo się wypierdziela. Lo. Dobra, zaczynamy, już lecimy.
Zaczynamy, wszyscy włączamy swoje najwyższe przerzutki.
Ja mam swoją najwyższą.
Żeby było jak najszybciej! Ekstremalnie!
Ta, ja muszę jechać jedną ręką. Z takiej górki.
To jest, to jest najbardziej ekstremalne, ale...
Kurde.
O!
Ale my zapierdzielamy, jego ledwo słychać. Jak go słyszycie, to ja nie wiem. Kurde. Ja musiałem tutaj wyłączyć na chwilę ten nagranie się drze, ale zapierdzielamy. I w sumie trochę zawalamy, ale... Ja pierdzielę. Ale naprzód będzie kamera. Widzicie teraz to samo co ja. Dopiero na dole jakby ten... Pamiętajcie, subik i łapka w górę. A! A mnie kurde coś ukuło. Nie wiem, co on tam odwala. Krzyczy jaka mega górka, jakbyście go nie słyszeli. Na końcu jest rampa tutaj. Kurde, barszcz.
Kamieni wystająca!
Ale ja jadę na jednym tym, jedną ręką. Cały czas tak tam zapierdzielam tutaj sto na godzinę.
To jest środkiem, Alek!
Ała. O kurde, barszcz. Jak ja pokazałem teraz twarz. Przypadkiem. Dobra, mordeczki. Tutaj szybki, szybki zjazd. Już gdzieś tutaj będziemy kończyć. Już na końcu.
Teraz na
Ej. Ja pierdzielę!
Co się stało?
Wywaliłem się w, tutaj w tej dziurze i wyleciałem tak, tak o! Przeleciałem. Dobra, zrobię małe cięcie, bo tutaj problemy techniczne, nie wiem, czy mi coś nie strzeliło.
Dobra, widzowie, jest wszystko git.
Dobra. Wszystko git jest.
Wszystko git, teraz są ekstremalne dziury.
Ej, czemu ja tak od początku... Czemu ja tak od początku nie jechałem, jak teraz mam kamerę? Ała! Się lekko będzie trząść to. Bo jakby jedziemy w...
Dawaj. No dawaj, jedź! Oj, oj, oj. Wywaliłem się. Ej, Alek!
Dobra, <laughs> czekamy chwilę na kolegę. Taki rowerek, Rock Rider.
Dawaj. Ja już jadę.
To git. Dobra.